Cześć! W tym odcinku dowiesz się, jak nie sięgać do Twojego przycisku od odpalania komputera i mieć go po prostu u siebie na biurku. Tego typu przycisk nie kosztuje dużo, bo teraz widzicie cenę na ekranie i taki przycisk jest bardzo łatwy do montażu, bo montujemy sobie go tylko przez takie cztery, można powiedzieć, że złącza, dwa, ogólnie to są złącza, są trzy, a ogólnie podpina się tak samo jak przycisk od obudowy. I jeżeli chodzi o montaż, jest on banalnie prosty, natomiast chcę pokazać Wam, jak to podpiąć, po to, abyście nie mieli z tym problemu, no i pokazać Wam to jako ciekawostkę. Myślę, że jest to coś ciekawego. No i oczywiście Blue Switch tutaj mechaniczny, więc też nie jest jakiś beznadziejny super guzik, który po prostu wciskamy i tyle, tylko daje nawet tą satysfakcję klikania. Po prostu jest to mega duża klawiatura dla Twojego komputera, tak jak ten tutaj przycisk, który możecie sobie wciskać, żeby włączyć komputer. Przejdźmy do montażu. Ja oczywiście będę montował to w dwóch komputerach, wy zobaczcie film z montażu jednego, a potem pokażę Wam, jak to przyczepię do biurka, w którym miejscu, żebyście mogli zobaczyć tego fajne wykorzystanie. No i wtedy możecie oczywiście komputery gdzieś dalej schować, nawet w pokoju, kurde, obok i macie przycisk po prostu do włączania przy sobie, bo to jest wszystko, do czego sięgacie, jeżeli klikacie coś na obudowie. Więc przejdźmy do montowania tego cuda. Aby zamontować, no to oczywiście trzeba zdjąć tą szybkę, czyli odblokować front panel i musimy wypiąć ten guzik, który jest w obudowie. I teraz ważna sprawa. Zanim podepniecie sobie ten oto przycisk do włączania komputera, zalecam, abyście zdecydowali, którędy chcecie wypuścić sobie kabelek, bo kabel musi którędyś wyjść, żebyście mogli potem go sobie zamocować do na przykład właśnie biurka. Jeżeli chodzi o montaż tego oto kabelka, jak widzimy tutaj, jeżeli chodzi o całą obudowę, to ona ma różne tutaj kabelki powpinane i z tej strony, jak sobie przyjrzycie się, to tutaj dokładniej znajduje się też już podpięty power guzik. Widzicie, tu są takie różne piny i te piny właśnie służą do tego, aby wpiąć tutaj się w to, żebyście mogli właśnie podpiąć tego powera. Więc tutaj musimy wpiąć ten power. Jeżeli chodzi o wpięcie tego powera, to musicie to wpiąć tak samo, jak już mieliście wcześniej wpięte. Czyli jak wypniecie sobie ten kabelek, to wpinacie go w to samo miejsce, które wepnęliście po prostu wcześniej. Najczęściej na płytach głównych jest też e, narysowany guide, czyli są podpisane te przyciski, tak abyście wiedzieli, gdzie co dokładnie podpiąć. Jeżeli takiego czegoś nie ma, to możecie oczywiście znaleźć to w instrukcji. I zanim oczywiście przystąpimy do montażu tego przycisku, tak jak mówiłem wcześniej, trzeba ustalić, gdzie będziemy go wypuszczali, bo tutaj na dole musimy go wpiąć, więc te kabelki musimy gdzieś przełożyć. I ogólnie opcje są różne. Można przełożyć przez górną część, na przykład po koło filtra, tylko wtedy u mnie ten filtr byłby taki taki dyndający, w sensie, bo odstawało, więc myślę, czy czasem go nie przepuścić, powiedzmy sobie tutaj koło śledzia, który jest na dole, żeby przez dolny śledź przechodziło po prostu, albo przez tylną część obudowy wyprowadzić sobie to do środka, tylko wtedy stracimy trochę dużo tego kabla, który tutaj się znajduje, więc wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie tak wypuścić, żeby mógł z tym polecieć jak najdalej, ponieważ tutaj z tyłu obudowy, jak widzimy, są takie plastry miodu w tym miejscu. Jeżeli wypuścimy to tędy, to będziemy potem mogli łatwo sobie tym kablem zarządzać. No oczywiście Trochę kabla zniknie, ale dzięki temu będziemy mieli bardzo czyściutko i nie będziemy mieli tego gdzieś tam zamieszane, nie wiadomo gdzieś coś z tym zrobione. Więc ja te, ja te kabelki sobie tutaj po prostu przez sześcianik przepuszczam. Dzięki temu zyskujemy łatwą opcję do sterowania tymi kablami później. Jak widzimy, nie będziemy musieli nigdzie niczego rozwalać, a będziemy mieli po prostu guzik, który możemy sobie gdzieś przymocować. Wypuszczamy sobie ten kabelek tutaj prawą stroną, tak żebyśmy mieli go bardzo blisko tego, co potrzebujemy. No i w tym momencie musimy się dostać do kabli, które są tam na dole. Natomiast bardzo mocno tutaj mi przeszkadzają te kable od karty graficznej, żeby mi tak nie przeszkadzały. I od Thunderbolta, bo mam też Thunderbolta tu wpięty obok. No i muszę wypiąć na chwilę złącze od Thunderbolta właśnie, żeby dostać się do tego power switcha, którego wypinamy sobie. On tutaj u góry był, jak widzieliście. Tu u góry był ten power switch. Ogólnie u mnie, jeżeli chodzi o moją obudowę, to ona ma tą instrukcję napisaną, gdzie, co i jak wpinać. Natomiast znajduje się to dosłownie tutaj poniżej tego i nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć. O, widzicie, jest pod spodem napisane power switch, speaker i tak dalej. Tu wszystko pod spodem. Więc teraz musimy niestety te drobne kabelki powtykać. Tak mamy po kolei jeden kabelek tutaj, drugi obok i teraz tego power switcha musimy tu wpiąć. I w tym momencie, jak widzimy, mamy to wszystko wpięte, więc możemy sobie ten biały kabel tam z tyłu pociągnąć i go ułożyć. Oczywiście też te kabelki, które były już wpięte, też sobie gdzieś tu z tyłu schowamy, żeby nie były na wierzchu, bo nie chcemy, aby one tutaj przeszkadzały. Więc my je sobie tam damy gdzieś z tyłu, gdzieś tam sobie niech są schowane, zaraz je będziemy układali. Na razie mam gdzieś tutaj, żeby jakoś to ułożyć. Po prostu pod spodem, żeby nie przeszkadzało. Teraz jak patrzymy sobie od tej strony, to ten kabel idzie tak centralnie przez środek i chciałbym go zrobić jak najbardziej przez środek, po to, aby jak najmniej jego po prostu stracić, bo chcę jak najdłuższy mieć tu u góry kabel, żeby mógł go sobie pod biurko doczepić, ja mam biurko elektryczne, więc będziemy sobie tutaj gdzieś wpinali ten kabelek przez tą opaskę, którą tutaj mam i po prostu zamykamy obudowę i już będzie działać. Ładnie kabelek jest tu przypięty, tu jest ładnie wypuszczony, możemy zamykać obudowę. Także nie pozostaje nam nic innego, jak teraz przetestować ten guzik, no i po prostu ustawić to wszystko, przykleić, przyczepić, jeżeli już będzie działało, do biurka. Ja jeszcze muszę zabrać się za drugi komputer. I ot taka ciekawostka, mamy teraz ten przycisk daleko i mogę go sobie wcisnąć i zobaczcie, że on się ładnie świeci, że jest komputer włączony, komp się odpala i oczywiście jak chcę wyłączyć komputer, to mogę przytrzymać ten guzik na przykład i szybko komp się wyłącza. No ja zabieram się za drugi komp, a wam pokażę za chwilę, jak to będzie finalnie wyglądało.
Tu możemy zauważyć, że jest tak samo, czyli też mamy dwa górne od lewej strony, więc podejrzewam, że u Was będzie to samo. Pamiętajcie tylko, że niektóre z tych przycisków będą wymagały od Was, żeby plus i minus było poprawnie. Wtedy najczęściej od tej lewej strony jest plus, minus i przełącznik obojętny, no bo to po prostu ma puścić sygnał. I drugi kabelek też już zamocowany.
Oto efekt finalny. I spokojnie, nie jest to jeszcze room tour, jeszcze, bo to stanowisko chcę jeszcze trochę dopieścić, zanim wam je pokażę, ale zobaczcie na to. Mamy tutaj ukryte dwa guziki
po lewej stronie, które po wciśnięciu tego włącza się mój główny komputer, a po wciśnięciu tego włącza się mój streamingowy komputer, czy też komputer do nagrywania, bo ostatnio nie streamuję. Klikając ten guzik, podświetla się on i odpala się komputer. Klikając ten guzik, odpala się ten komputer, no i podświetla się ten guzik. No i wiadomo, też możemy ten guzik przytrzymać, tak jakbyśmy przytrzymywali normalny przycisk i również komputer się wyłącza.
Więc myślę, że fajny efekt. Przede wszystkim w momencie, kiedy będziemy siedzieli sobie standardowo przy biurku, efekt będzie po prostu the best.